Od młodych lat dziadek zabierał mnie do pasieki. Dziadek to taka chodząca historia pszczelarstwa, ponieważ on od lat 30. zeszłego wieku prowadził swoją pasiekę. Zaczęło się później po liceum, w okresie studiów, że założyłem pasiekę. To jest przede wszystkim takie wyciszające. Sposób na odskocznię. To też pokazuje ogrom przyrody, natury, jak potrafi sobie poradzić i wykorzystać pewne rzeczy. Trochę to jest taka filozofia życia, że człowiek chce być bliżej natury, a pszczoły są z niejednego powodu wyjątkowymi owadami. Nie znajdziecie innego zwierzęta, którego pokarmy my jemy. Ja uważam, że pszczoły bardzo dużo mają takich zachowań podobnych do ludzi, tudzież ludzie mają podobne do pszczół. Nie bez kozery też zostało udowodnione, że feromony, które wytwarzają pszczoły, też bzyczenie, działa uspokajająco po prostu. Czasami moja partnerka Gosia śmieje się ze mnie: ty nie robisz tego dla miodu, prawda? Ty nie robisz tego dla pieniędzy. Ty jedziesz po prostu do tej pasieki, żeby sobie pogrzebać przy tych pszczołach, nie? To jest taka prawda po prostu. Człowiek jedzie, zagląda do tych uli po to, żeby po prostu przebywać z nimi. Uważam, że tego nie da się opowiedzieć. To trzeba po prostu poczuć, zobaczyć, być z kimś w pasiece, zobaczyć, jak to wygląda ta praca. To wtedy po prostu serce rośnie, jak się widzi te pszczoły rozwijające się na wiosnę, jak się widzi później, co się dzieje, jak matkę się wymienia, jak się poddaje, jak to rozwija się, jak te kolejne larwy zaczynają przyrastać na sile, kolejną rodzinę się tworzy. Większość pszczelarzy tak ma po prostu, że przychodzi wiosna, to po prostu czekają, kiedy przyjdą te pierwsze ciepła, kiedy będzie można sobie w cudzysłowie pogrzebać w ulu, zajrzeć do tych pszczółek. W ulu mamy trzech osobników, a raczej osobniczki i jednego osobnika. Jeśli chodzi o główną pracę, to są robotnice, które mają różne role. Są karmicielkami, są woszczarkami, przynoszą nektar, odparowują ten nektar, są sprzątaczkami, strażniczkami. Jest też matka pszczela, która jest odpowiedzialna za to, że musi składać jajka, żeby kolejne pszczoły się wygryzały w tym ulu, czyli dała przetrwanie do funkcjonowania po prostu całości rodziny i ona jakby tą pracę ustawia w tym ulu. Matka pszczela przede wszystkim ma dłuższy odwłok, tak jak tutaj widać. Pszczoły mają króciutki odwłok, natomiast matka pszczela ma dwa razy dłuższy odwłok. I tutaj mamy matkę pszczelą z 2018 roku. Skąd to wiemy? Ta opalitka, tak zwana, którą przyklejamy matce pszczelej, żeby ją łatwiej było odnaleźć w ulu, W zależności od roku jest w różnym kolorze. I tak jak na przykład kolor czerwony przynależy do ósemki i do trójki, co oznacza rok, w którym się urodziła. W tym roku akurat będzie to kolor zielony, czyli on przynależy do dziewiątki i do czwórki. Teraz widzimy pięknie, jak matka pszczela wkłada odwłok i składa jajko. Sprawdziła sobie komórkę chwilę wcześniej. I teraz spójrzcie, pszczoły jak opiekują się, karmią też matkę pszczelą, ale zobaczcie, co one już robią z tą komórką. One już zaczynają teraz do tej komórki składać mleczko pszczele, już zaczynają się opiekować tą komórką, bo już wiedzą, że tam jest jajko. Mleczko pszczele jest przede wszystkim potrzebne. O, teraz sprawdza kolejną komórkę, czy tam jest wszystko w porządku. O, stwierdziła, że jest wszystko w porządku. Udało nam się drugą komórkę nakręcić. I teraz sprawdza kolejną komórkę i to jest praca właśnie matki pszczelej. Ale też są trutnie, które są potrzebne do tego. A to są oczywiście nasze osobniki męskie. Trutnie możemy zobaczyć tu, tu, między innymi tu, tu truteń chodzi. Jedyną funkcją, jaką ma, to jest zapłodnienie tylko i wyłącznie matki. One są trzymane awaryjnie, po to jeśli właśnie matka zginie w ulu, bądź rodzina się wyroi ze starą matką, są po to tylko, żeby zapłodnić młodą matkę jesienią, kiedy trutnie już nie są potrzebne w gnieździe, żeby nie marnować w cudzysłowie pokarmu, są wypędzane z ula. Te, które chcą wrócić, są chwytane przez kilka robotnic, łącznie z tym, że są rozczłonkowywane. Tak więc nie wiem, panowie, czy bym się cieszył na ich miejscu. Nie bez kozery 100 lat temu ponad powiedział Einstein, że jak zginie pszczoła ostatnia, to my 4 lata tylko przeżyjemy. Pszczoły są zapylaczami. Zapylają wszystkie rośliny, które są potrzebne nam do wyprodukowania pożywienia. Oleiste w postaci rzepaku, grykę w postaci kasz, które potrzebujemy, tudzież owoce, które mamy, jabłka, śliwki, no to wszystko zacznie brakować. Kolejną gałęzią jest leśnictwo. Nie mielibyśmy drzew też w sytuacji, kiedy pszczół by nie było, ze względu na to, że nowe odradzające się lasy, runo leśne, to wszystko też jest zapylane przez pszczoły. To nie jest tak, że las po prostu rośnie. Tak jak powiemy sobie, dobra, bez owoców możemy funkcjonować, bez oleju też damy radę, bez kaszy też damy radę, tak? No dobra, no ale co dalej? Mięsa za chwilę też nie będziemy mieli za te 2-3 lata. Dlaczego? No ponieważ nie będą miały zwierzęta, bydło nie będzie miało drób, prosięta nie będą miały pożywienia i nie będą miały one pożywienia, to nie urosną. Nie urosną, my nie będziemy mieli jedzenia i zamyka się łańcuch pokarmowy taki, że odcięliśmy jedno i nie ma niczego. Miody przede wszystkim mają w swoim składzie cukier. Cukry proste, które są, to jest 80%, ale pszczoła, przerabiając ten nektar, który przynosi do ula i odparowując wodę, ona w swoim gruczole gardzielowym dodaje enzymy.
Nektar na przykład z lipy, tak jak mamy herbatę z lipy, ma działanie antybiotyczne i działanie napotne, tak jak babcie nam robiły kiedyś herbatę z lipy na pary, tak? Tak samo pozostałe miody mają te swoje właściwości. Także miód ma bardzo szerokie spektrum, poza jakby żywieniowym, też również kosmetyczne spektra mają. Poza miodami również też należy pamiętać, że pszczoły to nie tylko jest miód. Pszczoły to jest propolis, który produkują. A propolis to jest nic innego jak kit pszczeli. Tym propolisem po prostu pszczoły przyklejają wszystkie elementy, które są ruchome, czyli ramki przyklejają, zaklejają różne elementy, które by były. I z tego propolisu my produkujemy wówczas surowiec, czyli zbieramy go, pakujemy je do zamrażarki, przemrażamy i wówczas z tego propolisu możemy zrobić sobie nalewkę na różne rany, owrzodzenia, możemy też maści propolisowe robić. No, nie bez kozery tutaj lekarze pierwszego kontaktu bardzo sobie chwalą na wszystkie odleżyny maści propolisowe, tudzież czopki propolisowe są w bardzo szerokim spektrum zastosowania. No ale poza miodem i propolisem jeszcze jest pyłek pszczeli, który pszczoły przynoszą na obnóżach i można go w dwojaki sposób pozyskać. Albo na wejściu do ula, zakładając tak zwaną pyłkołapkę i te obnóża wówczas pszczoła strąca i my wyciągamy te obnóża. One są mokre, ponieważ pszczoła ten pyłek przykleja nektarem. Należy go przesuszyć i przemrozić. Natomiast w naturalnej sytuacji, kiedy nie ma takowej pyłkołapki zamontowanej, pszczoły wkładają ten pyłek do komórek plastra i ubijają główką, na koniec zalewając warstwą miodu, odcinając dopływ tlenu. I wówczas ten pyłek ulega fermentacji beztlenowej i to jest wówczas pierzga. O tyle lepsza jest pierzga i bardziej dla nas lepiej przyswajalna, że uległa tej fermentacji beztlenowej. Fermentacja beztlenowa no to nic innego, tak jak ogórki zakładamy na zimę, tak? Bez dopływu tlenu po prostu kisimy, wszystkie kiszonki wiadomo, bardzo duża zawartość witaminy C, a w pierzdze i w pyłku dodatkowo jest bardzo duża zawartość związków żelaza. Teraz wyobraźcie sobie, jak ta pszczoła musi się napracować, bo my <clears throat> idziemy do sklepu, kupujemy sobie kilogram miodu i mówimy, o kurczę, ale on ma cenę, tak? A wyobraźcie sobie teraz, że kilogram miodu, żeby pszczoły wyprodukowały, to one muszą odwiedzić ponad 2 miliony kwiatów. To ile one muszą przelecieć? Ponad 40 tysięcy kilometrów przelatują pszczoły, żeby wyprodukować kilogram miodu. 40 tysięcy to z geografii, prosta matematyka. Dookoła kulę ziemską należy okrążyć. Tyle potrzeba do wyprodukowania 1 kilograma miodu. Jeśli chodzi o ilość gatunków pszczół, to wyobraźcie sobie, że sklasyfikowano ich 20 tysięcy, a jest ich na pewno więcej, ponieważ nie wszystkie jeszcze znaleziono. Pszczoła, jeśli chodzi o dystanse, ona ma zasięg lotu tak zwany ekonomiczny do 1,5 kilometra, czyli do 1,5 kilometra ona przyniesie jeszcze miód, czyli nie zużyje go na swoją drogę. Bo ona potrzebuje oczywiście też pokarmu na to, żeby przylecieć i dolecieć do tego miejsca, z którego nektar przynosi. Natomiast zasięg lotu pszczół jest duży, bardzo duży, 5 km, zdarzało się nawet i 7 km, że pszczoły potrafiły dolecieć. No natomiast wówczas to już nie jest ekonomiczny lot pszczół, tylko to jest zwiadowczy. Jeśli chodzi o długość życia pszczoły, To wygląda to następująco. Robotnice żyją od 4 tygodni w sezonie, kiedy zbierają miód, ponieważ się spracowują, do 24 tygodni te pszczoły, które zimują, czyli muszą przeżyć zimę, ogrzać matkę pszczelą i wykarmić kolejne pokolenie na wiosnę. Jeśli chodzi o trutnie, żyją one od 4 do 5 tygodni, są wymieniane, natomiast na jesień one są wypędzane z ula. Jeśli chodzi o matkę pszczelą, żyje ona 5-6 lat, wówczas pszczoły naturalnie, samoczynnie wymienią na nową matkę. Natomiast z reguły jest to tak, że pszczelarz po 3 latach wymienia ją ze względu na to, że w zbiorniczku jadowym jest około 70% matka pszczela w przeciągu pierwszych 3 lat składa jajek, a później już jest to tylko 30% na pozostałe 2 lata, dlatego jest to nieekonomiczne, bo te pszczoły nie dochodzą tak szybko do siły. Są gatunki, które składają mniej jajek, są gatunki selekcjonowane, matek, które składają więcej jajek. Taka matka pszczela właśnie w dobrych okresach składa około 3000 jajek dziennie. No i jak już się zdecydujecie, że chcecie być pszczelarzem i chcecie zasiedlić ten pierwszy ul, no to przede wszystkim trzeba wybrać ul, kupić go, pomalować, żeby go zakonserwować przed wszystkimi czynnikami atmosferycznymi, deszcz, wilgoć, słońce. Jak już go mamy, to wówczas należy mieć ramki, które należy odrutować, wprawić węzę do tych ramek, żeby pszczoły miały na czym budować plastry. I teraz jak mamy taki ul przygotowany z tą węzą, to należy kupić pierwszą rodzinę, no bo ciężko będzie nam liczyć na to, że te pszczoły po prostu same przylecą nam do tego ula i trzeba kupić po prostu rodzinę od któregoś pszczelarza albo odkład tak zwany. Więc jeśli chodzi o budowę ula, to standardowo składa się on przede wszystkim z dennicy, korpusu gniazdowego, korpusu nadstawkowego, powałki, jeśli występuje, daszku. No i oczywiście potrzebny jest stojak, bo na czymś ul musi stać ze względu na deszcze, śniegi i gryzonie. To jest standardowy ul wielkopolski. Natomiast występują też ule, które nazywamy leżakami, czyli one są szersze o wiele i wówczas rozszerzamy je po prostu należąco, czyli w bok. Ewentualnie możemy, są mieszane jeszcze, że dokładamy kolejną warstwę, też takiego szerokiego ula i wówczas jest on tak zwany kombinowany. Jakby po kolei idąc, rozbiera się taki ul przez to, że ściągamy daszek i pod spodem, pod daszkiem mamy powałkę z podkarmiaczką. Do tej podkarmiaczki na zimę wlewamy syrop pszczeli. W powałce jest to taka dziura, która pasuje idealnie do podkarmiaczki. Przez tą dziurę pszczoły wchodzą, przechodzą sobie tędy pod kratą i wybierają sobie syrop, żeby wnieść sobie go z powrotem do gniazda. Powałkę ściągamy i mamy korpus nadstawkowy.
Tu jest też akurat zeszłoroczny odkład, więc jest to słaba rodzina. Ona jeszcze nie naniosła miodu, zresztą w tegoroczne warunki są niezbyt sprzyjające dla rzepaku. No, mamy nadzieję, że z akacji w tym roku będzie troszkę lepiej. I to jest korpus nadstawkowy, inaczej zwany miodnią. Oddzielony, tak jak już wcześniej powiedziałem, kratą od korpusu gniazdowego. To są standardowe ramki wielkopolskie, które mogą być zarówno w korpusie nadstawkowym, jak i gniazdowym. Natomiast korpus nadstawkowy, czy miodnia, jest wówczas, jeżeli jest nad kratą, do którego korpusa nie ma dostępu matka. I są sytuacje, w których jak jest silna rodzina, mogą występować oprócz jednego korpusa nadstawkowego w miodni, mogą występować dwa korpusy. Czyli jest jeden korpus z miodem i dokładamy drugi w sytuacji, jeżeli pszczoły się nie mieszczą, bądź przynoszą już tyle nektaru, że jest potrzeba dołożyć im, żeby miały miejsce, gdzie nosić kolejne zapasy miodu. Do miodni ja akurat co roku wkładam świeżą węzę, żeby pszczoły odciągnęły. To jest też taki zabieg higieniczny. Jak chcemy zajrzeć do gniazda, tam gdzie są pozostałe rzeczy, ściągamy właśnie miodnię, odkładamy sobie ją na bok. Jeśli jest potrzeba, to używamy trochę dymu, żeby pszczoły nam na głowę nie weszły. Ściągamy kratę. To jest też element ula, który oddziela właśnie pszczoły gniazdowe, czy bardziej gniazdo od miodni. Pszczoła zwykła robotnica przechodzi przez tą kratę, przeciska się, natomiast nie przechodzi przez to pszczoła matka pszczela, która jest o wiele szersza w gabarytach swoich. Wówczas nie ten, wówczas ona nie przejdzie. No i tutaj mamy w gnieździe ramki z czerwiem, czyli z tych wszystkich komórek wygryzają się pszczoły. Na jednym decymetrze kwadratowym obustronnie zasklepionego czerwiu jest około 800 robotnic. Czyli przyjmuje się, że na jednej ramce to jest około 3,5 tysiąca robotnic. Tak więc idąc za tymi liczbami, w ulu mieszka w tym okresie około 30 tysięcy do nawet 40 i 50, w zależności od siły rodziny robotnic. Natomiast ta liczba spada na jesieni do 10-15 tysięcy. Jak teraz przeszliśmy z drugiej strony, to zwróćcie uwagę, bo pszczoły, którędyś muszą wchodzić. To jest wylotek, który im się wkłada i on ma określoną szerokość. Natomiast w sytuacji sezonu, kiedy robi się ciepło i pszczół jest coraz więcej, te wylotki się poszerza. Poszerza się z dwóch powodów. Przede wszystkim dla wylatujących pszczół, żeby miały możliwość wyjścia swobodnego, a druga rzecz jest taka, że w sytuacjach, kiedy zaczynają doskwierać upały, to one nie doskwierają tylko nam, również pszczołom, bo wyobraźcie sobie 35 stopni w cieniu, kiedy mamy, to wówczas w słońcu mamy około 40-50. Takie pszczoły muszą wywentylować nadmiar ciepła, żeby się po prostu nie ugotowały w takim ulu w środku. My mamy różne dobrodziejstwa typu klimatyzacja, one muszą to zrobić same. Łatwiej im jest, jeżeli mają szerszy wylotek. Pszczoły nie są niebezpieczne, jeżeli odpowiednio się z nimi postępuje. No przede wszystkim środki należy przedsięwziąć takie, które zabezpieczą nas, czyli nie perfumować się żadnymi intensywnymi zapachami, nie krzyczeć przy pszczołach, nie zachowywać się gwałtownie. To zabezpieczy nas przed pszczołami, tak? Natomiast też no, warto się zabezpieczyć, jak to zwykle w kapelusz, bo to spowoduje, że nawet taka zabłąkana pszczoła nie ugryzie przez przypadek. Natomiast urządli pszczoła, ale to jest jej ostateczność, bo ona wtedy ginie. To jest w sytuacji, kiedy przydusimy ją gdzieś, to jest w obronie ula, w sytuacji, kiedy ktoś, nie wiem, krzyczy, jest jakiś intensywny zapach, została przyduszona, wówczas ona ugryzie, ale wówczas zostawia żądło razem ze zbiorniczkiem jadowym, które wyrywa sobie z odwłoku. No i wówczas ona ginie, dlatego to dla niej jest ostateczność. Są dzikie pszczoły, które żyją, coraz bardziej odradza się bartnictwo, czyli hodowanie pszczół w kłodach, w barciach, czyli w różnych drzewach, dziuplach. Natomiast też są dzikie pszczoły, które w ogóle nie gryzą. Są pszczoły murarki ogrodowe, które są coraz więcej hodowane. Teraz ostatnie doniesienia mówią o czarnej pszczole, która powróciła do nas na łono naszej natury. Pewnie zastanawiacie się, jak to jest być ugryzionym właśnie przez taką pszczołę. No, można to przyrównać do takiego ukucia igłą, tylko że jeszcze trzeba trochę przekręcić i tak jak taka pielęgniarka, która nie lubi was. 2-3 minuty bólu, po tym bólu jest przekrwienie. No i czasami to, co najczęściej kojarzymy z pszczołami, następuje opuchlizna. No, część osób już jest przyzwyczajona do tego i nie ma takich reakcji. Tylko we wrażliwych, newralgicznych miejscach, gdzie są unerwienia, to wówczas puchnie ze względu na to, że tam jest większe przekrwienie. Oczywiście są przypadki też, tutaj należy zaznaczyć i to też trzeba z głową podchodzić do pszczół. Uczuleń osób, które dochodzą od razu do wstrząsów anafilaktycznych, czyli do zamknięcia przewodów oddechowych w tchawicy i puchnięcia, ponieważ jest to tak silna reakcja uczuleniowa na jad pszczeli, autoimmunologiczna, że organizm zaczyna niszczyć sam siebie i wówczas jest potrzebne podanie adrenaliny bądź epinefryny. Ugryzienia są bolesne, aczkolwiek ugryzienie osy jest o wiele bardziej dotkliwsze, bynajmniej dla mnie. Utrzymuje się ono dla mnie około 2-3 dni i jest bolące, swędzące, no i powoduje też czasami wybroczyny. Jak rozróżnić osę a pszczołę? No przede wszystkim wielkość. Pszczoła jest taka bardziej zbita, grubsza, brązowa, owłosiona, natomiast osa jest bardzo cienka w przejściu między odwłokiem a korpusem ciała. Jest żółto-czarna. Pszczoły przede wszystkim one rzadko kiedy żerują na piekarniach, owocach, rzadko kiedy, natomiast osa o wiele częściej. Dlaczego? Dlatego, że pszczoła woli nektar zebrać do ula, natomiast osy, mimo że są z tej samej rodziny błonkoskrzydłych, bardziej żerują i pasożytują, niż zbierają ten nektar, żeby mieć go na później. Największym zagrożeniem, poza zagrożeniami naturalnymi, którymi są dla pszczół waroza, zgnilec amerykański, czyli choroby, które doskwierają pszczołom, barciak ulowy, czyli to jest taki motyl, który zjada plastry, ale też gryzonie, które zimą atakują, dlatego wylotki muszą być bardzo niskie, żeby myszy nie weszły, tudzież czteronożne zwierzęta, które trącają, uderzają. Ale największym zagrożeniem, stety, niestety, no, są te dwunożne zwierzęta w postaci człowieka. To one najbardziej niestety doskwierają pszczołom. Raz przez to, co się dzieje wokół, słynne CCD, czyli syndrom nagłego ginięcia pszczół, który nie jest zdiagnozowany do końca i nieokreślony, który ma kilka etiologii, między innymi jedną związaną z telekomunikacją i masztami, które powodują, że dezorientacja u pszczół następuje. Jest jeszcze etiologia związana z pestycydami, jest etiologia związana z lekoopornością na warozę, czyli na tego naturalnego wroga pszczół. Nie pomaga na pewno pszczołom chemizacja rolnictwa. Nie ma czegoś takiego jak łąki kwietne, które kiedyś były. Tu od razu nasuwa się pytanie pewnie, jak pomóc w takim razie pszczołom, jak ja mogę pomóc pszczołom. To jest bardzo prosta rzecz. Przede wszystkim jak mamy możliwość kwiatów obsadzać na swoich ogródkach, gdziekolwiek jesteśmy. To nieważne, czy jesteśmy w Poznaniu, czy jesteśmy w Komornikach, czy jesteśmy gdzieś na wsi, tak? Każdy kwiat dla pszczoły jest ważny, tak? To jest każdy kwiat, który będzie powodował po prostu, że ta pszczoła będzie mogła oblatywać, będzie mogła te kwiaty zbierać, tak? Wdrażanie takich inicjatyw, które są teraz coraz bardziej w Polsce, gdzie zarządy dróg są nakłaniane do tego, aby obsiewać pasy drogowe czy oddzielające drogi roślinami miododajnymi i nie kosić ich w sytuacji, kiedy one odrosną 10 cm, tylko poczekać, aż ten kwiat przekwitnie. Że należy edukować też ludzi, czy tudzież dzieci, przede wszystkim kolejne nasze pokolenie, no bo to ono za chwilę będzie wchodzić w dorosłe życie. Jedzenie miodu jest przede wszystkim zdrowe. Ten miód od zawsze był i pomagał ludziom w tym, aby móc funkcjonować, leczyć się. Warto wskazać to, że skoro mamy dobrych pszczelarzy w Polsce, żeby ich wspierać, tak? Żeby wspierać to polskie pszczelnictwo, to pszczelarstwo, które tutaj jest koło nas, tak? Wokół nas, żeby ci pszczelarze mogli funkcjonować i dbać o te pszczoły.
Myślę, że pszczelarzem to, tak jak wcześniej powiedziałem, to jest filozofia. Zostaje się dlatego, że się chce to robić i dlatego, że się chce obcować z pszczołami. Przede wszystkim trzeba czuć to i mieć pasję. Nie chcieć tylko robić tego dlatego, co jest na końcu, czyli dla tego zysku, tudzież miodu, bo praca pszczelarza nie ogranicza się do tego, że on wybierze ten miód i już jego praca się kończy, ponieważ latem, kiedy są te upały, to po wybraniu miodu trzeba przewieźć te pszczoły w inne miejsce, gdzie są kolejne pożytki gryczane, spadziowe, wrzosowe. I to jest często praca, że godzina 12 w południe czy pierwsza jest 35, a my się ubieramy w te bluzy, jeżeli jest potrzeba, no i płynie nas pot strumieniami. Natomiast trzeba pracować przy tych pszczołach, także to nie jest lekka praca, nie jest to też czysta praca, tak jak się niektórym wydaje, bo widzimy na końcu tylko ten słoik. Praca przy pszczołach to też jest kit, jest klejące wszystko, ten brud się przyczepia. Też trzeba bardzo dużo samodyscypliny w stosunku do siebie. Dobrze byłoby się podczepić pod jakiegoś doświadczonego pszczelarza, zapytać w kole pszczelarskim lokalnym, kto jest taką osobą, która poprowadziłaby, bo to nie zawsze doświadczony pszczelarz będzie miał też umiejętności pedagogiczne. Są takie osoby, które z chęcią by pomogły po prostu młodym pszczelarzom, młodym adeptom, a tudzież ewentualnie też nie mają następcy, bo często jest tak, że po prostu dzieci i wnukowie nie chcą się tym zajmować. Uważam też, że dobrze jest też się kształcić. Jest bardzo dużo w tej chwili filmów na YouTubie, tudzież portali, w których można tą wiedzę nabyć. Praktyka jest najlepszą rzeczą, dlatego uważam, że jeżeli ktoś chce to robić, niech sobie kupi jeden, dwa ule, zacznie sobie praktykować, ale żeby mieć też w zanadrzu, po pierwsze, poza tą wiedzą teoretyczną i poza YouTube'em, mieć jeszcze kogoś w postaci takiego doświadczonego pszczelarza. Strój pszczelarza, tak jak widzieliście, to jest przede wszystkim dla większości kapelusz. On jest z reguły połączony z bluzą. Do tego ważne są spodnie, które są śliskie przede wszystkim. Bo śmiejemy się trochę takie disco polowe z kreszu, śliskie spodnie, do których pszczoły się nie czepiają, ponieważ spodnie, które są z innego materiału, powodują, że pszczoły zaczynają się do nich czepiać, bo mają na nogach haczyki, do których doczepiają pyłek pszczeli, jak noszą. No i one później ciężko im się jest od nich oderwać. Niektórzy jeszcze stosują do tego kalosze, tak żeby pszczoły nigdzie nie weszły, ale ja jestem bardziej zwolennikiem tego, żeby mieć wyselekcjonowane pszczoły, które nie będą agresywne, niż to, żeby kombinować i się ubierać jak snowboardzista. Brakuje zimą właśnie takiego pójścia do ula. To trzeba czuć, to trzeba zobaczyć i uważam, że przede wszystkim dlatego zostaje się pszczelarzem, a reszta to przychodzi sama.